Witam Was w naszym motobandowym sklepie w odcinku, w którym będzie tanio, ale nie będziemy rozmawiać o rękawiczkach szosowych, o kurtkach turystycznych czy o jeansach motocyklowych. W tym odcinku porozmawiamy o budżetowych kaskach offroadowych. IMX, Fly i marka, która kompletnie nie kojarzy się z taniochą, czyli Alpinestars. Zanim o kaskach, mam dla Was dobrą informację. Niezależnie czy zaczynacie swoją przygodę z offroadem, czy jesteście maniakami taplania się w błocie. Nasz sklep motobandowy poszerza i to grubo strefę offroadową. Na ten moment mamy takie marki dostępne jak Fox, Fly, Alpinestars, IMX, Lit czy CD. Więc jak widzicie, nasz sklep się rozrasta. Ale zacznijmy od tego podstawowego budżetu i tych trzech kasków. Zaczynamy od kasku IMX modelu FMX-02. Cena 329 zł i to niezależnie od malowania. Wszystkie kaski mają tak samo niską cenę. Kask wykonany jest z materiału HRS, czyli High Resistant Shell. Najprościej mówiąc, jest to tworzywo sztuczne, coś podobnego do ABS. Mamy tu dostępny jeden rozmiar skorupy zewnętrznej, ale EPS, czyli element odpowiedzialny za odbiór energii, element wewnętrzny jest już w dwóch rozmiarach dla lepszego dopasowaniu kształtu tego kasku do naszej głowy. Jeśli chodzi o rozmiarówkę wewnętrzną, występuje ona od XS aż do 2XL, więc całkiem spory zakres. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Wewnątrz oczywiście wyściółka, która jest w pełni demontowalna i którą po prostu, jak trochę pojeździmy w terenie, możemy zdjąć, wyprać. Znajdziemy tutaj awaryjnie demontowane policzki i element, który osobom niestety, które jeżdżą po torze, nie do końca przypadnie do gustu, czyli zapięcie mikrometryczne, co oznacza, że ten kask raczej skierowany jest do osób, które zaczynają swoją przygodę właśnie z jazdą w terenie. Porównując wentylację modelu FMX do dwóch kolejnych zawodników, tutaj z przodu za dużo tej wentylacji nie ma, za to jest dość sporo wylotów. Oczywiście największym i najlepszym wlotem wentylacyjnym jest miejsce na gogle. Ostatnio, o czym bym chciał wspomnieć w modelu FMX, to możliwość bardzo szybkiej regulacji daszka. Odkręcamy jedną śrubkę i możemy daszek przestawić w kilka pozycji. Albo niżej, jeśli faktycznie jedziemy na przykład za innymi zawodnikami lub to słońce bardzo mocno nam świeci w oczy, lub wyżej, jeśli po prostu chcemy więcej widzieć. Podsumowując, jest to naprawdę tani kask. 329 zł, umówmy się, jest to tanio i jest to kask skierowany do amatorów, którzy zaczynają swoją przygodę z taplaniem się w błocie. Pamiętajcie, w przypadku modelu FMX, jeśli chcielibyście wjechać na tor, prawdopodobnie Was nie wpuszczą ze względu na mikroloka.
Ale jazda na podwórku lub jakimś otwartym polu jak najbardziej. Jeśli oczekujecie czegoś więcej i chcecie wjechać na tor, mam dla Was kolejną propozycję. Fly Racing Kinetic 469 zł i największa zaleta, jeśli chodzi o ten model, to naprawdę genialne malowania i trochę ich u nas znajdziecie. Mamy tutaj dostępny tylko jeden rozmiar skorupy i wykonana ona jest z wytrzymałej mieszanki polimerów. Jeśli chodzi o wentylację, jak zauważycie, znajdziecie jej tutaj więcej w porównaniu do modelu FMX i coś, co tutaj znajdziecie w przeciwieństwie do poprzednika, to zapięcie podwójne D, więc amatorzy jazdy po torze, jak najbardziej Fly Racing Kinetic jest dla Was. Coś, czego jednak nie znajdziemy, to nie ma tutaj awaryjnie wyciąganych policzków. Nie przejmujcie się, nie znaczy to jednak, że nie możemy zdemontować wyściółki, jakbyśmy ją w końcu chcieli wyprać, bo umówmy się, w offroadzie bardzo często kaski szybko zaczynają nie za ładnie pachnieć. Tutaj również jesteśmy w stanie wyregulować kąt pochylenia daszka. Jeśli chodzi o rozmiary wewnętrzne kasku, występują one od XS aż do XL. Ale uwaga, model Fly Racing Kinetic występuje również w wersji Junior, gdzie mamy trzy rozmiary dziecięce. Więc jeśli chcecie polatać ze swoimi młodziakami w terenie, to również ten kask jak najbardziej jest dla Was i również dla Waszego młodziaka. Fly chce latać, także leć! I na koniec bez gwiazdy nie ma jazdy, czyli kask Alpinestars MX S-M5. Długa nazwa, ale za to jest tanio. Jak na Alpinę, przyznajmy, 599 zł to naprawdę dobra cena i to niezależnie od malowania. Najwyższa cena to i dostajemy najwięcej, zarówno wentylacji, jak i rozmiarów skorup, bo skorupa jest tutaj w aż dwóch rozmiarach i wykonana jest z zaawansowanego materiału termoplastycznego. Awaryjnie wyciągane policzki, zapięcie podwójne D, czyli coś dla amatorów toru i oczywiście wnętrze w pełni możemy zdemontować, żeby wrzucić je do pralki. Rozmiarówka kasku od XS do 2XL. Podsumowując, w modelu SM5 dostajemy nie tylko gwiazdę, za którą każdy podąża, ale dostajemy również najlepsze wyposażenie, jeśli popatrzymy na te trzy modele. Za cenę jedyne 599 zł, niezależnie od malowania, więc jest naprawdę godny uwagi. Niezależnie, czy zaczynasz swoją przygodę i do końca nie wiesz, czy zabawa w błocku jest dla Ciebie, lub po prostu jesteś amatorem, który od czasu do czasu z kumplami lubi polatać trochę w piachu, to myślę, że w tym przypadku każdy znajdzie coś dla siebie. Coś dla amatora lub coś dla bardziej, nazwijmy to, zaawansowanych osób, które jednak zawodowcami nie są. Pamiętajcie, że do ceny kasku i to niezależnie jak taniego, również warto dorzucić około stówki na gogle, bo od tylu zaczynają się właśnie modele w marce IMX i bez tego nie warto nawet wsiadać na motocykl offroadowy. Dajcie znać w komentarzach, jaką kolejną listę Kasków, rękawiczek, a może butów offroadowych albo i nie, chcielibyście zobaczyć na tym kanale. A ja Was serdecznie zapraszam zarówno do naszego sklepu stacjonarnego, który znajduje się w Poznaniu na ulicy Szczawnickiej, jak i do naszego sklepu internetowego. Zarówno w sklepie stacjonarnym, jak i w internecie znajdziecie naszych doradców, którzy niezależnie czy jeździcie w terenie, czy na szosie, zawsze Wam pomogą. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.